Nie chcę innego psa. Psa nie było. Tyle tylko dotarło do Joe'ego. Tego dnia, po wyjściu ze szkoły, pędził radośnie z kolegami przez dziedziniec, tak jak robią to uczniowie wszystkich szkół na świecie, kiedy skończą się lekcje. Niemal odruchowo, siłą nawyku nabytego w ciągu miesięcy, skierował się w stronę bramy, gdzie codziennie oczekiwała go Lassie. Ale Lassie nie było. Joe, krępy chłopiec o miłej powierzchowności, stał przez chwilę, zastanawiając się głęboko. Myślał tak intensywnie, że aż zmarszczył swe szerokie czoło pod piwnymi oczami. W pierwszej chwili nie mógł uwierzyć, że psa rzeczywiście nie ma. Rozejrzał się na wszystkie strony. Może Lassie tylko się spóźnia, pomyślał. Wiedział jednak, że to niemożliwe. Zwierzęta różniły się pod tym względem od ludzi. Bo choć ludzie mają przeróżne zegary, zegarki i zegareczki, najczęściej spóźniają się o przysłowiowe pięć minut. Zwierzęta nie potrzebują żadnych czasomierzy. Mają wrodzone poczucie czasu, dokładniejsze niż wszelkie zegary. Ów zmysł czasu nigdy ich nie zawodzi. Znają też dokładnie ustalony rytm codziennych zajęć. Joe wiedział o tym. Często rozmawiał na ten temat z ojcem, nie mogąc pojąć, jak to się dzieje, że Lassie wie, kiedy ma wyruszyć na spotkanie przy bramie szkolnej. I nie było mowy, żeby się spóźniła. Chłopiec stał więc teraz na dziedzińcu zalanym słońcem wczesnego lata i rozmyślał. A może Lassie wpadła pod samochód? Przemknęło mu nagle przez myśl. Natychmiast jednak odrzucił to straszne podejrzenie. Lassie była zbyt dobrze ułożona, żeby wałęsać się po ulicach i wybiegać beztrosko na jezdnię. Zwykle kroczyła pewnie i z godnością po chodniku. Zresztą w Grinnell Bridge nie było zbyt wielkiego ruchu. Główna autostrada biegła wzdłuż doliny nad rzeką, o dobrą milę od miasteczka. Do osady wiodła zaś tylko wąska droga, która, dochodząc do wrzosowisk, zamieniała się w zwykłą ścieżkę. A może ktoś ukradł Lassie? Jednak i to było mało prawdopodobne. Żaden obcy nie mógłby tknąć psa, jeśli nie było w pobliżu Sama czy Joe'ego, którzy by ją przywołali. A zresztą była zbyt znana w miasteczku i okolicy, żeby ktokolwiek odważył się ją ukraść. Gdzie zatem mogła być? Joe Carcloak zrobił wreszcie to, co zrobiłaby w tej sytuacji większość jego rówieśników. Pobiegł do domu, żeby powiedzieć o wszystkim mamie. Pędził główną ulicą jak wicher. Nie zatrzymując się, przebiegł obok sklepów przy High Street i skręciwszy w wąską, prowadzącą pod górę uliczkę, dopadł do ogrodowej furtki, a potem do drzwi domku. Mamo, mamo, co jest z Lassie? Nie było jej przed szkołą, zawołał. Zorientował się od razu, że coś się wydarzyło. Nikt nie zerwał się na równe nogi i nie zaczął się dopytywać, co się właściwie stało. Nikt nie wyglądał na przejętego tym, że ich wspaniałego psa mogło spotkać coś złego.
Joe stał w progu i czekał. Matka, nie podnosząc wzroku, nakrywała do podwieczorku. Znieruchomiała na chwilę, a potem zerknęła na męża. Ojciec siedział na niskim stołku przed kominkiem. Spojrzał na chłopca, po czym zwolna odwrócił z powrotem głowę w stronę paleniska i zapatrzył się w płomienie. O co chodzi? Mamo! Zawołał Joe. Co się stało? Pani Carclough postawiła talerz na stole. Nie ma rady. Ktoś musi mu powiedzieć, westchnęła, patrząc w przestrzeń. Sam Carclough nawet nie drgnął. Musisz się dowiedzieć prawdy, Joe, powiedziała wreszcie matka. Lassie nie będzie już czekała na ciebie przed szkołą i nie ma co rozpaczać z tego powodu. Ale dlaczego? Co się z nią stało? Pani Carclough podeszła do pieca i postawiła na nim imbryk. Nie odwracając się, mówiła dalej. Sprzedaliśmy ją. Ot dlaczego. Sprzedaliście? Powtórzył chłopiec jak echo. Głos mu się łamał. Ale dlaczego? Dlaczego sprzedaliście Lassie? Matka odwróciła się gwałtownie. Sprzedaliśmy i basta, powiedziała gniewnie. Nie dopytuj się tak, bo to niczego nie zmieni. Nie ma jej i kropka. I nie mówmy o tym więcej. Ależ mamo! Joe był bliski płaczu. Nie mógł się opanować. Uspokój się, przerwała mu matka. Siadaj i wypij herbatę. No już, siadajże wreszcie. Chłopiec usiadł posłusznie na swoim miejscu. Chodź sam, zjedz coś, zwróciła się matka do męża. Skromny ten nasz posiłek. Uspokajała się powoli, natomiast on, przeciwnie, zerwał się z miejsca i w nagłym przypływie gniewu ruszył bez słowa do drzwi. Nacisnął czapkę na głowę i wyszedł, trzasnąwszy drzwiami. Zapadła cisza. No i masz, rzekła wreszcie matka z wyrzutem. Zdenerwowałeś ojca. Jesteś zadowolony? Opadła ciężko na krzesło i przez dłuższą chwilę wpatrywała się nieruchomym wzrokiem w jeden punkt. Znów zapanowała cisza. Joe wiedział, że matka strofuje go niesłusznie, ale wiedział też, że w ten sposób stara się ukryć swoje uczucia. Tak to już było z tutejszymi ludźmi. Byli surowi, uparci, nawykli do ciężkich warunków bytowania. Kiedy zdarzyło się coś, co poruszyło ich do głębi, nie zdradzali się ze swoim bólem. Kobiety pokrywały zwykle prawdziwe emocje zrzędzeniem i czczą gadaniną, która niczego nie zmieniała. A potem wszystko mijało. No jedzże, Joe. Głos matki był teraz łagodny i spokojny. Chłopiec wpatrywał się nieruchomo w talerz. Jedz, Joe. Posmaruj sobie chleb masłem. Spójrz, jest świeżutki. Dziś go upiekłam. Nie masz apetytu? Joe opuścił głowę jeszcze niżej. Nie jestem głodny, wyszeptał.
Ach, te psy! Wybuchnęła znowu gniewnie matka. Tyle hałasu z powodu jednego psiska. Prawdę mówiąc, to jestem zadowolona, że jej nie ma. Daję słowo. Tyle z nią zachodu, co z dzieckiem. A teraz nie ma Lassie po kłopocie. Jestem bardzo zadowolona. Bardzo. Korpulentna pani Carcloak pociągnęła nosem. Sięgnęła do kieszeni fartucha po chusteczkę, otarła łzę i spojrzała na siedzącego wciąż nieruchomo chłopca. Ze smutkiem pokręciła głową, a kiedy przemówiła, jej głos był znowu spokojny i serdeczny. Chodź no tu do mnie, Joe. Chłopiec wstał i podszedł do matki. Objęła go pulchnym ramieniem i powiedziała, odwracając głowę w stronę ognia. Słuchaj, Joe, jesteś już przecież dużym chłopcem i potrafisz chyba zrozumieć. Widzisz, nie wiedzie się nam ostatnio najlepiej. Wiesz, jak to bywa. A przecież musimy mieć co włożyć do garnka i zapłacić komorne. A Lassie była warta sporo pieniędzy i, no wiesz, jej utrzymanie dużo nas kosztowało. Przycisnęła nas bieda, więc nie możesz, nie powinieneś robić przykrości ojcu. I bez tego ma dosyć zmartwień. To wszystko. A Lassie już do nas nie wróci. Mały Joe Carraclough zrozumiał. Nawet dwunastolatek z Greenall Bridge wiedział, co to znaczy bieda. Jak daleko sięgnęły pamięcią wszystkie tutejsze dzieci, ich ojcowie pracowali w kopalni Wellington za miastem. Wychodzili na szychtę i wracali z niej, niosąc specjalne skrzyneczki na prowiant i górnicze lampy. Pracowali ciężko, wydobywając spod ziemi węgiel. Nadeszły jednak czasy, kiedy kopalnia zamarła i górnikom obcięto wypłaty. Tylko czasami wszystko ożywiało się na powrót i wtedy ludzie znów pracowali pełną parą. Wszyscy byli wtedy zadowoleni. Nie oznaczało to wprawdzie wielkich luksusów, ale też mieszkańcy górniczych osad przywykli do ciężkiego życia. Zawsze jednak było to życie godne, obowiązywała w nim rodzinna solidarność i choć strawa była skromna, wystarczało jej, by nikt nie chodził głodny. Od kilku miesięcy kopalnia była jednak zamknięta. Wielkie koło na wieży wyciągowej znieruchomiało. W porze zmiany nie widać było strumieni ludzi płynących z osady do kopalni i z powrotem. Zapełniał się natomiast urząd pośrednictwa pracy. Górnicy wystawali na rogu przed popularnie zwanym pośredniakiem. Ale pracy nie było. Greenall Bridge leżało w regionie określanym w gazetach jako obszar dotknięty recesją, gdzie przemysł całkowicie zamierał. Miasteczka roiły się wręcz od bezrobotnych. Nie było żadnych możliwości zarobku. Państwo wypłacało cotygodniowe zasiłki, tyle żeby nie umrzeć z głodu. Joe wiedział o tym wszystkim. Słyszał, o czym rozprawiają ludzie w miasteczku. Widział mężczyzn wystających godzinami pod pośredniakiem. Wiedział, że ojciec nie chodzi już do pracy. Zauważył też, że rodzice nie rozmawiają o tym przy nim, jakby na swój sposób próbowali go oszczędzić i nie nakładać na jego dziecięce barki brzemienia własnych trosk. Choć wszystko to rozumiał, serce rozpaczało po utracie Lassie. Ale chłopiec starał się je uciszyć. Opanował się i zadał matce jedno tylko pytanie.
A czy kiedyś będziemy mogli ją odkupić, mamo? Lassie to bardzo drogi pies, Joe, i nie będzie nas chyba na to stać. Może kupimy kiedyś innego. Musisz poczekać. Czasy mogą się zmienić, a wtedy kupimy jakiegoś szczeniaczka. Nie chciałbyś mieć takiego małego pieska? Joe opuścił głowę i potrząsnął nią zwolna. Nie chcę innego psa, szepnął. Nigdy. Ja chcę tylko Lassie.